Witajcie, tutaj z tej strony wasz Case. Witajcie w ogłoszeniu, która MMORPG wygrała. Najbardziej w górę łapkowane i wymieniane były Spiral Knights i Four Story. Lecz jednakże może być tylko jedna gra. <clears throat> I wygrała Four Story. Four Story wygrała i mam z niej nadzieję nagrać coś. Kiedyś grałem w tą grę i przyznam, że nawet nie była najgorsza. Może zagram w nią z Jezinem. Jak ktoś chce, może też ze mną pograć. Jeszcze się zobaczę co i jak. Piszcie na przykład w komentarzu, kto ma tam konto. Tylko że oczywiście ja będę grał od nowa i nie będę grał na zasadzie, że ktoś mi podexpi. Ach. Z tego co pamiętam, ona chyba była polska, więc questy będą też czytelne dla mniejszych graczy. Ale dokładnie nie pamiętam. No. A więc jeżeli wam się podoba idea, a raczej idea wam się powinna podobać, przynajmniej w większości, bo w większości właśnie łapkowała Four Story. No. Żegnam i yo.